Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców października. Jak widzicie po tytule, nie przedłużam, zaczynamy. Zacznijmy sobie od stylizacji brwi. Jeżeli pamiętacie lub też nie, ja w październiku zakupiłam sobie właśnie taki żel do stylizacji włosów z myślą o tym, że będę stylizować sobie brwi nim. I do tego używam też takiego aplikatora, takiej szczoteczki, nakładam ten produkt i stylizuję brwi. Jedyny minus w tym produkcie jest taki, że no nie jest on praktyczny. Nie oszukujmy się, trzeba sobie go wycisnąć, nałożyć najlepiej równomiernie, żeby później po całych brwiach, brwiach był ten produkt równomiernie rozłożony. No i to trochę zajmuje czasu, ale jeżeli chodzi o efekt i o utrzymanie, to naprawdę jest to dosyć dobry produkt. On bardzo mocno utrwala te brwi i nawet pod koniec dnia możemy poczuć taką grubszą i mocniejszą, twardą skorupkę na brwiach, także jeżeli chodzi o utrzymanie, to sprawdza się rewelacyjnie. Ale jeżeli ktoś by nie chciał się bawić w to aplikowanie i rozkładanie równomiernie tego żelu, to mam też drugą propozycję. To jest produkt już stricte przeznaczony właśnie do stylizacji brwi od A A. No i jak dobrze yy, wiemy, coś takiego na pewno jest dużo, dużo łatwiejsze w użytkowaniu i na pewno też szybsze. No i na, też jeżeli podróżujecie dużo, no to na pewno lepiej wziąć coś takiego niż coś takiego, prawda? Ale jeżeli chodzi o moc, o utrzymanie, o trwałość, to niestety, ale wygrywa ten. Mówię niestety, dlatego że jeżeli ten by wygrał, to to już by było w ogóle idealna, idealna wersja, jeżeli chodzi o um, stylizację brwi. Kolejny produkt, podkład od Eveline Satin Matte. Nie wiem, czy powinnam Wam go tutaj pokazywać, bo to opakowanie już jest w opłakanym stanie. Używałam go tak naprawdę cały czas, odkąd go dostałam. Troszkę sceptycznie do niego podeszłam, ponieważ mi jakoś ostatnio te produkty, podkłady od Eveline nie przypadły do gustu. Pamiętacie tą wersję takiego czarnego podkładu w czarnej tubce podkładu od Eveline? On u mnie się totalnie nie sprawdził, więc do tego też podeszłam sceptycznie, ale byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Przede wszystkim podkład pięknie kryje. Ja zwracam uwagę na krycie, także tutaj w stu procentach jestem zadowolona. Przepięknie też wygląda na twarzy, nie robi żadnej maski, nie, nie, zwa-, nie waży się, nie, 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 gdzieś tam nie zbiera się, ani też źle nie wygląda. Po prostu naprawdę daje bardzo ładny efekt. Kolejna sprawa, utrzymuje się dwanaście godzin, myślę, że spokojnie mogłabym zaryzykować to stwierdzenie. E, przepiękny też kolor, taki mm, bardziej wpadający właśnie w beże, w żółty kolor, mm, to nie jest odcień różu. E, no, bardzo, bardzo fajny produkt, też na pewno jest tani, e, nie wiem ile dokładnie kosztuje, ale Eveline nie ma drogich produktów, e, drogich kosmetyków, cztery w jednym, w ogóle długotrwałe matowienie. Jeżeli chodzi o mat, to jest taki zdrowy mat, to nie jest taki um, tępy i taki papierowy mat, także w ogóle produkt rewelacja, ja już go kończę, także niedługo będzie w projekcie Denko. Cień do powiek, którego miałam praktycznie codziennie przez cały październik. Jest to Paese czterysta dwanaście. Ja nim też wykonywałam chyba to moje ostatnie takie Get Ready With Me. To jest cień, który robi robotę. Jeżeli nawet chcemy makijaż dzienny sobie wykonać, spokojnie możemy wykorzystać ten cień. Jeżeli chcemy coś takiego bardziej na wyjście, coś bardziej eleganckiego, czy na jakieś święto, tak? Jeżeli robimy sobie jakiś mocniejszy makijaż, również ten cień sprawdza się rewelacyjnie. To jest cień, który nie wymaga wielkiej wprawy, nie wymaga y, poświęcenia dużo czasu. Y, idealny. czterysta dwanaście, mam nadzieję, że jeszcze jest dostępny. To nie jest cień e, z tej serii foliowych cieni z Paese. Jakoś te foliowe cienie w ogóle się nie umywają do tego cienia, e, do tego rodzaju cienia. Jest przecudowny i tak naprawdę jedno machnięcie pędzla i, i makijaż oka zrobiony. I właśnie to w nim lubiłam, że nie musiałam siedzieć długo nad tym makijażem oka, a jednak makijaż oka był wykonany. Także jeżeli tylko on jest jeszcze dostępny, czterysta dwanaście, to serdecznie Wam go polecam. Rozświetlacz, do którego wróciłam, jest to rozświetlacz Sensique. Mam nadzieję, że jeszcze jest dostępny w drogeriach Natura, ponieważ jeżeli on mi się skończy, ja pobiegnę po kolejne opakowanie. To jest najlepszy rozświetlacz, jaki chyba do tej pory miałam, który jest tani, robi piękny efekt, bo dosyć mocny efekt. Ja go dzisiaj też mam na twarzy, jednak dzisiaj go mam tak delikatnie nałożonego. Ale jeżeli chcemy poszaleć, to spokojnie za pomocą tego rozświetlacza poszalejemy. Jeżeli jeszcze go nie macie, to koniecznie musicie się w niego zaopatrzyć. On nie ma żadnego brokatu, po prostu robi piękną taflę. Nie jest za biały, nie jest za żółty. Idealny. Do kategorii kosmetyki pozwoliłam sobie również tutaj zaliczyć lakiery hybrydowe. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to na pewno pamiętacie, że zrobiłam sobie manikir hybrydowy ostatnio już sama, zainwestowałam we frezarkę, zainwestowałam w bazę proteinową i właśnie tutaj jest baza proteinowa z Indigo. I powiem Wam, że no nie sądziłam, że potrafię pracować z bazą proteinową, która ma nam ładnie nadbudować płytkę. Robiłam to pierwszy raz, a jestem niesamowicie zadowolona. Wiem, nie jestem skromna, ale uwierzcie mi, że nie sądziłam, że aż tak dobrze mi to wyjdzie za pierwszym razem. E, pięknie sobie nadbudowałam ten paznokieć, zrobiłam piękną krzywą C.
Więc w ogóle ten produkt jest świetny. No i sam fakt, że te, te paznokcie już mam prawie dwa tygodnie i się trzymają. I tak właśnie w ramach ciekawostki to przyniosłam też lakier, który mam na, na paznokciach, kolor. Jest to Neonail trzydzieści dwa zero dziewięć pauza trzy. E, taki malutki lakier, wydaje mi się, że idealny, trzy mililitry. Wiecie, zanim ja sama go zużyję, to, to akurat e, będzie już przeterminowany, także taka pojemność jak najbardziej mi wystarczy. Tak samo ta baza tutaj jest siedem mililitrów, możecie też sobie większe kupić, jeżeli na przykład robicie paznokcie komuś innemu. Ale jak najbardziej polecam. Ostatni produkt z kosmetyków, a w zasadzie z perfum. I nie wiem też, czy powinnam pokazywać, ponieważ one, to, to opakowanie, ta buteleczka już też jest e, troszkę zużyta przeze mnie i tak naprawdę w ogóle tutaj nie widać napisów, ale to jest perfum zamiennik, czy też, um, jakby to powiedzieć, no po prostu zamiennik, wydaje mi się, że to będzie najlepsze określenie, z firmy Apar, tak się nazywa ta firma, i to jest um, od, um, takim zamiennik e, Armani C. I słuchajcie, nigdy nie miałam tak trwałych perfum jak te. Nawet jeżeli miałam oryginalne perfumy jakiejś innej firmy, bo akurat C nigdy nie miałam, ale jeżeli miałam jakieś inne oryginalne, to one też nigdy nie były tak trwałe jak te zamienniki. Ja je kupiłam, one są tak niesamowicie tanie, tak wydajne, to ja już go mam chyba, nie wiem, drugi rok albo trzeci nawet. Zapach nadal się nie zmienił, nadal jest idealny i to, jak się utrzymuje, przede wszystkim to, bo to jest najważniejsze chyba, na włosach, na ubraniach, na ciele. Ciężko się go pozbyć, naprawdę. I to jest idealny też zapach na jesień. Ja go używam tylko i wyłącznie na jesień. Coś mi tutaj yy, się nie trzyma. W każdym razie dam Wam linka w ogóle do tej strony, także będziecie mogli sobie przejrzeć, jakie oni mają tam zapachy. Polecam, bo trwałość idealna. Przejdziemy sobie do lifestyle'owych ulubieńców i może zacznę od jedzenia. Bardzo dawno nie było jedzenia w moich ulubieńcach, tylko ostrzegam, to będą same słodycze i same słodkie rzeczy. Chociaż, no nie, no dobra, same słodkie rzeczy. Może zacznę od tych oto batoników. To są batony mleczne, które y, trzymane są w lodówkach, więc jeżeli będziecie ich szukać właśnie w sklepie, to zaglądajcie tam, gdzie są jogurty, um, gdzieś obok jogurtów powinny one być i mogą też być w takich mniejszych, mniejszych wersjach, natomiast ja stwierdziłam, nie będę się rozdrabniać, kupię normalnie pełnowymiarowe batony, są przepyszne. Jak wiecie, ja bardzo Milkę lubię i, i to jest już moje któreś tam opakowanie, w takim większym opakowaniu jest Tych batoników cztery. One są dosyć spore, więc na jeden raz Was tak zaspokoją, <laughs> jeżeli chodzi o cukier. E, polecam Wam, spróbujcie sobie. Możecie też kupić na sztuki, nie musicie od razu całego opakowania takiego czteropaka kupować. Oczywiście to się bardziej opłaca, ale jeżeli chcecie spróbować, to możecie sobie pojedyncze kupić. Niebo w gębie, polecam. Jeżeli jesteśmy przy jogurtach i przy czekoladzie, to ostatnio też mam fazę na tego typu jogurty i są to jogurty stricte czekoladowe. Tutaj akurat mam Miller Milch i mam Danone. I powiem Wam, że zamiennie po prostu sobie piję. Teraz mam otworzonego e, tego jogurta. Ten jogurt po prostu stoi mi tam na biurku i czeka na dopicie, e, bo otworzyłam sobie go przed nagraniami. Mm, przepyszny. Jeżeli miałabym wybierać ten albo ten, to chyba bym wolała ten, ale to zależy, bo czasami powiem Wam, że te Miller Milch, one mają różne smaki, w sensie niby czekoladowe, ale jednak troszkę się różnią czasami. Nie wiem, czy to idzie rodzajem mleka, czy nie wiem, czekoladę może jakąś różną dają. W każdym razie czasami się różni, natomiast Danone zawsze jest pyszny i no w ogóle polecam. Więc jeżeli będziecie sobie kupować Milkę, to kupcie sobie też takie jogurty czekoladowe, o ile jeszcze ich nie próbowaliście. Kolejnym ulubieńcem będą wyjątkowo filmy na YouTubie. To są filmy, które mm, są niesamowicie relaksujące. Ja raz wpadłam na jeden film i tak po prostu, wiecie, zaczęłam oglądać tego rodzaju filmy. Niektóre są gadane, niektóre nie i o dziwo naprawdę mi się te filmy mega, mega podobają. Tak jak już wspomniałam, one są niesamowicie relaksujące i o to chodzi chyba w tych filmach, że do nich właśnie wracam z tego względu, że są takie wyciszające, relaksujące, zapominamy o tym wszystkim innym i, e, i możemy się skupić na tym filmie i tak po prostu wyciszyć. To są filmy dziewczyn, które e, kierują się tym takim stylem życia typu zero waste, less waste i tak dalej, ale nie o to chyba w tym chodzi. I powiem Wam, że w każdym a jednym vlogu, na przykład tam jednej dziewczyny, którą, które oglądałam, to nic się prawie nie różni. Zawsze jest ten sam schemat, a mimo tego tak chce się oglądać te filmy. W opisie będziecie mieć podlinkowane chyba pięć, tak, pięć filmów, które wybrałam i chciałabym, żebyście sobie zobaczyli. Możecie sobie oczywiście wejść na kanały tych dziewczyn i zobaczyć, jakie, e, jakie, jak wyglądają e, inne filmy. Natomiast dla mnie ja przepadłam w tego typu filmach, po prostu. I zasubskrybowałam te dziewczyny i z chęcią do nich wracam. Po prostu jest to taka odskocznia od naszego dzisiejszego świata, gdzie mamy pełno konsumpcjonizmu, mamy pełno, wszystko tak się dzieje, wszystkiego jest tak dużo, a tam po prostu włączamy film I jest tak przyjemnie, tak relaksująco, cicho. Co mi się podoba w tym, w tych filmach, to to, że nie ma też gadaniny. Dziewczyny nie gadają, tylko robią napisy. I to też jest bardzo, bardzo przyjemne w oglądaniu. Polecam Wam, żebyście sobie sami też wyrobili zdanie na temat tych filmów i napisali mi w komentarzu, jak Wy, jak Wy się na to zapatrujecie. Dla mnie bomba i naprawdę, mimo tego, że ja sama takiego <laughs> kanału nie mam, to jednak bardzo lubię do nich wracać. I ostatni ulubieniec to oczywiście muzyka i standardowo, jak już od kilku miesięcy, podaję Wam moją playlistę na Spotify. Zaglądajcie tam, mam taką utworzoną jedną playlistę ulubione i tam wrzucam na bieżąco, aktualizuję te moje piosenki, które mi wpadają w ucho. Zaobserwujcie sobie ją, możecie też mnie zaobserwować, żeby być jeszcze bardziej na bieżąco z tym, co słucham. I sprawdźcie, jakie byli, jakie były moje ulubione piosenki w październiku. To wszystko. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Mam nadzieję, że się zrelaksowaliście, mimo tego, że to nie był aż tak relaksujący film, jak te, które Wam podlinkuję w opisie. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.